Już za niecałe dwa tygodnie oficjalnie rozpocznie się droga do WrestleMania trzydziestej siódmej, zatem warto zadać sobie kilka pytań. Który z zawodników może powrócić i wystąpić na największej gali w tym roku? Myślę, że Brocka Lesnara trzeba koniecznie wziąć pod uwagę. Ja jestem Typowy Balik i zapraszam Was na kolejny materiał. W tym momencie możecie napisać mi swoją odpowiedź na pytanie, czy waszym zdaniem Brock Lesnar powróci na Royal Rumble dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dajcie znać w komentarzach, sprawdzimy, kogo z nas jest więcej. A tymczasem przechodzimy do głównej części materiału. Jak wiadomo, Royal Rumble to gala wielkich powrotów, gala wielkich legend, no a przede wszystkim zwycięzca Royal Rumble będzie nam mówił, jak ukreuje się main event WrestleMania trzydziestej siódmej. Dlaczego Brock Lesnar i dlaczego jego osobę wziąłem akurat pod lupę? Powodów jest w sumie kilka. Pokażę wam trzy najciekawsze. Pierwszy najciekawszy powrót, dlaczego Brock Lesnar miałby w ogóle powrócić, to przede wszystkim fakt, że Brock Lesnar jak nikt inny jest w stanie wypromować W W E, a zwłaszcza takie gale jak Royal Rumble czy WrestleMania. Niestety w obecnej sytuacji wszystkie gale będą odbywały się albo całkowicie bez publiczności, chociaż na chwilę obecną mamy pewne informacje, że na WrestleMania zasiądzie około dwadzieścia pięć procent maksymalnej pojemności stadionu, tak mówią zagraniczne źródła, tego się na razie trzymajmy, jednak chodzi o to, że Brock Lesnar po prostu jest magnesem na wyświetlenia. A dodatkowo mamy potencjalnie trzy świetne storyliny, w których Brock Lesnar po prostu sprawdziłby się doskonale. Pierwszy powód, dla którego Brock Lesnar miałby powrócić, to świetny feud z Romanem Reignsem o to, z kim będzie Paul Heyman. Jakby nie patrzeć, Paul Heyman jest byłym menadżerem Brocka Lesnara, obecnym menadżerem Romana Reignsa i bardzo łatwo sobie wyobrazić, co by było, gdyby w tym momencie Bestia powrócił do W W E i zobaczył Paula Heymana ze swoim największym rywalem, jakim w ostatnim czasie był Roman Reigns. Myślę, że cała rywalizacja oparta po pierwsze na zdobyciu pasa mistrzowskiego, a po drugie na odzyskaniu Paula Heymana byłaby naprawdę ciekawa. Myślę, że można by tą rywalizację spokojnie pociągnąć od Royal Rumble aż do WrestleMania lub nawet gdzieś dalej w okolice SummerSlam. Myślę też, że wielu fanów jest po prostu ciekawych, jak Brock Lesnar sprawdziłby się bez Paula Heymana oraz czy doszłoby do sytuacji, w której potencjalnie Paul Heyman zdradziłby Romana Reignsa, żeby z powrotem połączyć siły z Bestią. Myślę, że byłby to dobry motyw na face turn Romana Reignsa, jednakże jest to dopiero pierwsza z trzech opcji, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Druga opcja to oczywiście wielki rewanż z Drew McIntyrem, który pokonał Brocka Lesnara na zeszłorocznej WrestleManii, zdobywając pas mistrzowski. Brock Lesnar, jakby nie patrzeć, nie miał możliwości na rewanż za tą walkę i za tą utratę pasa, więc jego powrót na Royal Rumble i zyskanie miano pretendenta do walki z Drew McIntyrem na WrestleMania i próby odkucia się za zeszły rok również jest naprawdę ciekawa. Zwłaszcza, że jeżeli Brock Lesnar faktycznie pojawiłby się w Royal Rumble meczu, to później w teorii mógłby wybrać, ponieważ tak naprawdę nie jest na sztywno przypisany do żadnego rosteru, patrząc po tym, co zawsze działo się w W W E, dlatego mógłby z jednej strony wybrać Drew McIntyre'a lub z drugiej strony mógłby wygrać Romana Reignsa.
Kolejne segmenty, które naprawdę świetnie by się oglądało, są na papierze gotowe. Teraz kwestia wcielić je w życie. Ostatnia osoba, z którą potencjalnie Brock Lesnar mógłby zawalczyć po swoim wielkim powrocie do W W E podczas Road to WrestleMania, jest Bobby Lashley. Bobby Lashley już od jakiegoś czasu mówił otwarcie, że chętnie stoczyłby walkę z Brockiem Lesnarem. Wiadomo, na szali tutaj nie byłoby głównego pasa federacji, jednak myślę, że taka walka również dostarczyłaby fanom wielu, wielu ciekawych momentów i byłaby przede wszystkim bardzo widowiskowa, ponieważ z dwóch stron mielibyśmy naprawdę potężnych i bardzo dobrze przygotowanych technicznie zawodników. Zwłaszcza że ta rywalizacja Bobby Lashley kontra Brock Lesnar trwa już od jakiegoś czasu, dwóch powerhouse'ów. Oczywiście mówię tutaj o nieformalnej rywalizacji za kulisami, ponieważ od jakiegoś czasu, tak naprawdę od powrotu Bobby'ego Lashleya, mieliśmy cały czas informację, że Lesnar Lashley wisi w powietrzu i czekają wszyscy na odpowiednią okazję, żeby taką walkę doprowadzić do skutku. Myślę, że w tym momencie podczas tegorocznego Road to WrestleMania takie starcie zrobiłoby naprawdę wielką furorę. No i podsumowując ten krótki, ale jednak myślę, że treściwy odcinek, Brock Lesnar to jest idealny moment dla niego, żeby powrócić, zszokować świat wrestlingu. Gala Royal Rumble nadaje się do tego najlepiej, zupełnie inaczej niż byłoby to na zwykłym Raw. Royal Rumble to jest moment, kiedy gwiazdy powracają i Brock Lesnar mógłby zrobić naprawdę wielkie, wielkie zaskoczenie. Dodatkowo wybór naprawdę tak świetnych zawodników. Roman Reigns, Drew McIntyre, Bobby Lashley. Wow, prawdziwa bomba możliwości. Dajcie mi koniecznie z Was, z którym z tych trzech zawodników powinien zmierzyć się Brock Lesnar. Jeżeli oczywiście macie na myśli kogoś innego, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym materiale już w najbliższy piątek o godzinie dziewiętnastej. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!